Kartonowa poczekalnia, śmigłowce Kania oraz Mi-2, wydawnictwo WAK. Zapraszam, przejrzymy to wydanie. W tym odcinku model, a właściwie dwa modele. Jest to nagroda, którą otrzymałem, śmigłowiec za śmigłowiec i taką oto wycinankę w nagrodę otrzymałem. Wydawnictwa WAK, są to śmigłowce PZL Kania oraz Mi-2, dwa modele w jednym opracowaniu. Troszeczkę nietypowa skala, bo jest to skala 1 do 50. I taka seria śmigłowce polskiej policji, stopień trudności 3. I tak na pierwszej stronie mamy tu troszeczkę danych na temat tych śmigłowców, czyli opracowania Kani i Mi-2. Kania to nic innego jak rozwinięcie śmigłowca Mi-2. Śmigłowiec Kania został wyposażony w amerykańskie silniki, mocniejsze troszeczkę od tych, które były zainstalowane w śmigłowcu Mi-2. Były to silniki Allison 250. Wyprodukowano 19 egzemplarzy. W polskiej policji były wykorzystywane do zadań patrolowo-transportowych. I króciutki opis budowy. No i przechodzimy już do stron właśnie z częściami. Autorem opracowania tych modeli jest Michał Szklarczyk. No i przechodzę już do arkuszy z częściami. Autor tu wspomina, że modele są dość trudne, skomplikowane ze względu na jakby małe części. Po prostu w skala 1:50, stąd troszeczkę mniejsze te wszystkie części są i może to być troszeczkę trudniejsze dla mniej doświadczonego modelarza. I tak na tym pierwszym arkuszu mamy PZL Kania i tu widzimy właśnie części kadłuba. Śmigłowce, modele nie mają wnętrza, wyposażenia wnętrza. Przy tej skali byłoby dość troszeczkę to skomplikowane bardziej i trudne do wykonania. Mają takie przeszklenia tylko i To jest wszystko. Natomiast jakby sama budowa zewnętrzna, no to jak widać mamy tego troszeczkę takich tych elementów do zwijania, walcowania. Sam na przykład tutaj ta część tego belki ogonowej, to też należy to zwinąć w walec. Tak się prezentują właśnie, troszeczkę bliżej zrobiłem części. Jak widać, no białe i niebieskie kolory. Białe, no to trzeba czyściutko robić, żeby te kolorki były niewybrudzone klejem, cięcia, unikać tych linii po prostu, acz widzę tutaj kreska linii jest bardzo cieniutka, także tu też to jest plusem. No i właśnie widzicie, że tu jest dość dużo części drobnych, takich małych. Sama jak gdyby sam nos kadłuba to jest właśnie, o tutaj powiedzmy to będzie nosem. To jest też do takiego dość skomplikowanego wycięcia w taki stożek sklejenia. Tu oczywiście niezbędne będą kulki. No i przechodzę do drugiej strony. Też cały czas to są elementy PZL Kania. Strony oznaczone na czerwono podpisem i tu są wręgi do wycięcia i łopaty wirnika, cała piasta. Tu mamy elementy do samodzielnego wykonania. To są wszystko elementy oznaczone numeracją S. To są właśnie elementy do samodzielnego wykonania. I dalej mamy też PZL Kania, rysunki. Jak widzicie, dość taka bryła, złożenie tej bryły, czyli tej kratownicy całej z wręg. Jest dość sporo tych wręg, one nie są duże właśnie. Najlepiej by było, jeżeli kupimy zestaw wręg ciętych laserowo, to naprawdę usprawnia. Podwozie główne, podwozie przednie i tu jest sposób mocowania rozrysowany. Tu jest taki widok właśnie bardziej z przodu. Tu widzimy jakiś zasobnik, radar bądź kamera termowizyjna, taki element. No i tu właśnie widok jakby tak troszeczkę od tyłu, z boku na te silniki amerykańskie firmy Allison. Tu jest z przodu widok i tu mamy widok właśnie z przodu, tu troszeczkę tak z tyłu.
I jeszcze jedna strona z rysunkami PZL Kania też opisane. Tu już są rzuty, bok, dół, to był prawy, lewy i góra. I tu wirniki, czy to będzie widać? Tu wirnik tylny, tu są schódki. No i oznaczenia, numeracja, po prostu myślę, że dość czytelna. I strona z kolejnymi rysunkami, też PZL Kania. To jest sporo tych rysunków, nie liczyłem, one nie są tu jakby numerowane, no po prostu musimy szukać części, szukać rysunków i obserwować to wszystko, kontrolować co, gdzie, kiedy. W niektórych momentach mi to troszeczkę się kojarzy, że na przykład ten rysunek jakby z przodu może być troszeczkę jakby w skali, czyli w skali 1 do 1 mniej więcej, tak jak jest wielkości model. O, i tak się przedstawiają właśnie. Tu mamy taki rzut troszeczkę jakby od dołu całego podwozia, podbrzusza modelu, koła, podwozie przód, zbiornik, zasobnik, nie, być może, że to zbiorniki są boczne albo jakiś zasobnik, trudno mi tu określić. No i dobrze, i przechodzimy. Tu mamy już na stronie opis PZL Mi-2, czyli tu już te rysunki dotyczą modelu śmigłowca Mi-2. No i tu właśnie podobny rysunek z oznaczeniem wręg, poglądowym ich sklejeniem, tu podobnie. I tu mamy też od dołu widok na model, rysunek i belka ogonowa, tu jeszcze wręgi właśnie, dalej ta belka ogonowa. Przejdziemy do arkusza, tu troszeczkę jest też tych części i tu mamy też opis, że jest to PZL Mi-2 i części, czyli wręgi do naklejenia na karton i sklejenia, tak jak tam wcześniej z rysunkiem. No i śmigła, czyli płaty nośne, śmigła nośne wirnika głównego. Tu mamy głowicę.
I tu jest tak jakby zapas kolorów. No i oczywiście do samodzielnego wykonania elementy z drutu i tu też są oznaczone jako elementy S. Taką tutaj przyjęto oznaczenie takie. No i arkusz z częściami właśnie też śmigłowca PZL Mi-2. Mamy oznaczenie na arkuszu. Także jeżeli wycinamy, to nie powinniśmy się pomylić. Mniej więcej to się tak kształtuje. Ja tu pozwolę sobie dotrzeć do tej pierwszych dwóch stron. To są cztery arkusze w zasadzie. O, otworzę i tu mi się skleiło. O, tu mamy dwa arkusze do Kani i na dwóch arkuszach mamy też do Mi-2. Dwa arkusze. Tu możemy je rozciąć, sklejając i wtedy nam się na pewno nie pomyli. Sklejamy jeden z modeli, odstawiamy drugi i w ten sposób mamy jakby taką zachowany porządek. Podobna kolorystyka jak Kani. Mamy też biało-niebieskie. Oczywiście oznaczenie policji kojarzy się z niebieskim. Śmigłowce służyły w latach Kania od 1996 do 2014, a Mi-2 w latach 2001-2020. No i właśnie to z tego okresu są te malowania. I jak podobnie Kania, też śmigłowiec, podobne części, elementy, podobna konstrukcja. Tu mamy też rysunki, rzut z góry, od dołu, prawa strona, lewa. No i ostatnia strona okładki to też rysunki podobne jak i Kani właśnie też. I tu zwrócić należy uwagę właśnie, że silniki są inne, troszeczkę innej budowy, będzie ta cała góra jak w Kani, ale same modele są bardzo podobne do siebie. Jest to opracowanie numer 9 z roku 2023. Ja chyba gdzieś to omawiałem, ale bardziej jakby w nowościach, jakie się ukazały.
Tak mi się coś wydaje. Bym musiał gdzieś się wrócić do filmu, który zrobiłem w 2023. No i teraz ten model, to wydanie trafiło w moje ręce. Troszeczkę skala 1 do 50, ale to ma swoje zalety, bo modele są znacznie mniejszych rozmiarów i troszeczkę łatwiejsze jak gdyby w przechowaniu, wystawie. Widziałem gdzieś na jakiejś wystawie, nie pamiętam dokładnie gdzie, ale widziałem te dwa modele były wystawione na jakiejś jednej z wystaw, na której też byłem. Ładnie się prezentują. Jeżeli są ładnie zrobione, czysto, to naprawdę są ładnymi modelami. Także to na tyle z mojej strony i następny model w mojej kartonowej poczekalni będzie czekał na sklejenie. Także na tyle z mojej strony i takim pozdrowieniem, żeby nożyczki były ostre, a klej Wikol był mocny. Żegnam się. Cześć.